Nadal znajdujemy się na Polesiu, znajdujemy się w pobliżu Brześcia, dziewięć kilometrów w takiej linii prostej od Brześcia. Gdybyśmy pojechali w kierunku północno-zachodnim, znajduje się nieduża miejscowość, nieduża wieś o nazwie Skoki. No, samochodem trzeba trochę dłużej pojechać, pewnie kilkanaście kilometrów, ale w dwadzieścia minut z centrum Brześcia dojedziemy właśnie do miejscowości Skoki. Skoki łączą się z rodem Niemcewiczów. Ród Niemcewiczów, no, stary ród litewski, posługiwał się herbem Radwan. Ten herb przedstawia kobietę w koronie, w czerwonej sukni, która jedzie na niedźwiedziu. Stąd być może już od siedemnastego wieku ród Niemcewiczów używał takiego przydomka Ursyn. Ten Ursyn wziął się z łacińskiego słowa ursus, czyli, czyli niedźwiedź. Oczywiście nazwisko Niemcewicz, Ursyn Niemcewicz, kojarzy nam się z jedną postacią, z Julianem Ursynem Niemcewiczem, który właśnie w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym urodził się w Skokach. Jego ojciec Marceli wybudował tam pałac, ten pałac stoi w Skokach do dziś. Natomiast sam Julian Ursyn Niemcewicz nie urodził się w tym pałacu. On się urodził nieco wcześniej. Jego ojciec dopiero zaczął kilkanaście lat później budować pałac. Sam Julian urodził się w Modrzewowym dworku, no, z którego do dzisiaj nic już nie pozostało. I właściwie można powiedzieć, że w tych Skokach sam Julian Ursyn Niemcewicz przebywał krótko, natomiast no, rodzina, rodzina tam mieszkała aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Julian Ursyn Niemcewicz to postać niezwykła, pisarz, poeta, dyplomata, krasomówca, wolnomularz, patriota, jeden z współtwórców Konstytucji trzeciego maja, był sekretarzem Adama Czartoryskiego, był sekretarzem Tadeusza Kościuszki. Został pierwszym Polakiem, który otrzymał obywatelstwo amerykańskie. No niezwykła, niezwykła postać. Julian Ursyn Niemcewicz, autor wielu dzieł, dramatów, między innymi Powrotu posła, którego pamiętamy z lektur szkolnych, słynął z takiego ciętego języka. No, potrafił w fraszkach, w wierszach skrytykować żyjących współcześnie mu ludzi. Ród Niemcewiczów, tak jak mówiłem, posiadał Skoki do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Był taki wybitny przedstawiciel rodu Jan Ursyn Niemcewicz, który był pierwszym burmistrzem Brześcia w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, a ostatnią właścicielką tegoż pałacu była Janina Niemcewicz. Po wojnie Skoki oczywiście znalazły się w granicach Związku Sowieckiego. Pałac został zamieniony na siedzibę kołchozu, potem mieściła się tam szkoła. Z czasem ten budynek pałacowy coraz bardziej niszczał i niszczał. Obok władze sowieckie wybudowały szkołę. To do dzisiaj można powiedzieć, to szpeci jakby tą przestrzeń, bo, bo ten nowy budynek jakby wchodzi właśnie w obręb, w obręb pałacu. Wydawało się, że ten budynek po prostu obróci się w ruinę. Na szczęście na początku dwudziestego pierwszego wieku podjęto decyzję, ażeby pałac Niemcewiczów w Skokach odbudować, odnowić. Tak się stało od roku dwa tysiące czternastego. W tymże pałacu funkcjonuje muzeum. I możemy teraz taką przywołać taki obrazek. Mamy listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Powitajmy Juliana!
Polska Szkoła Społeczna imienia Ignacego Domejki z Brześcia zorganizowała właśnie w tym pałacu Niemcewiczów w Skokach Dzień Niepodległości, Dzień Niepodległości Polski. Urządzono bal, pojawiły się tam historyczne postacie. Oczywiście Julian Ursyn Niemcewicz, Tadeusz Kościuszko, Józef Piłsudski, Romuald Traugutt. Było mnóstwo gości, była Angelika Borys, prezes Związku Polaków na Białorusi, Andrzej Poczobut, dziennikarz polski, jeden z działaczy polskich, oczywiście konsul Rzeczpospolitej. I w tymże pałacu odbył się ten bal. To było w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zdawałoby się nie tak dawno, no a dzisiaj możemy tylko te czasy wspominać i życzyć sobie, że, że kiedyś taki bal w Skokach, w siedzibie Niemcewiczów będzie mógł się znowuż odbyć.